Jesień w ogrodzie to czas porządków i przygotowań na zimę. Dziś pokażę Wam, jak krok po kroku zadbać o szklarnię, podwyższone grządki i sad, aby wiosną cieszyć się pięknymi plonami. Jestem Ola i zapraszam Was na mój kanał Brzezinkowe. A teraz chodźcie ze mną po ostatnie pomidory. Zaczynamy od szklarni. Ogórki swoje już oddały, więc czas je usunąć. Warto pozbyć się wszystkich resztek, bo właśnie w nich zimują choroby i szkodniki. Przy okazji porządkujemy całą szklarnię, pozbywając się resztek sznurków i wszystko dokładnie zamiatamy lub wydmuchujemy dmuchawą ze szklarni.
Jesień to nie koniec pracy w ogrodzie, a początek nowego sezonu. Jestem ciekawa, jak Wy przygotowujecie swoje ogrody na zimę. Dajcie znać w komentarzach. W tym roku to było jakieś pomidorowe szaleństwo. Niestety dopadła i mnie, a raczej moje pomidory, zaraza ziemniaczana i muszę je zebrać, a krzaki wyrwać i spalić, bo wiadomo, nie można wyrzucać ich na kompost. Pomidory, mimo że będę zrywała zielone, wystarczy je włożyć do kartoniku, do pudełka w ciemnym miejscu i one sobie tak w ciągu dwóch tygodni powinny dojrzeć. Także nie macie się co bać. Ważne, żeby uratować jak najwięcej plonów, a tym samym posprzątać szklarnię przed zimą.
Jesień to świetna pora na zbieranie nasion z naszego ogrodu. Mam kilka fajnych patentów, którymi się zaraz z Wami podzielę, aby ułatwić sobie ten zabieg i w przyszłym sezonie nie wydawać milionów na nasiona, a cieszyć się tymi, które mam w swoim ogrodzie i mi się sprawdzają. Patent, który już kolejny sezon sprawdza się u mnie w ogrodzie, to woreczek z organzy, który zakładamy na kwiatostan, taki już przekwitnięty, już zapylony, oraz wstążeczka z kolorem kwiatka, który ma nam tu wyrosnąć. W tym przypadku będzie to taki jasny kosmos. On jest lekko żółtawy, no ale nie miałam żółtej wstążeczki. I czekamy po prostu, aż nasiona nam dojrzeją i same opadną. Wtedy nam się, że tak powiem, nie zgubią, a my będziemy pamiętać, jaki kolor nasionek tutaj mieliśmy. Tak wyglądają nasiona kosmosu, który już przekwitł, ale jeszcze nie do końca są gotowe do zbiorów. Gotowe do zbiorów wyglądają o w ten sposób. Widzicie? One aż jak się tylko dotknie, to się same ułamują. Na takie też główki możemy już założyć nasz woreczek, oznaczyć go wstążeczką, żeby wiedzieć, jaki ma kolor. Zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. Szukam takiego kwiatka, który już przekwitł i wtedy mam pewność, że został zapylony, tak jak na przykład ten. I na nim wiążę sobie wstążeczkę, żeby pamiętać, jaki to miało kolor. O, proszę. Pyk. I teraz zakładam woreczek. Duży, mniejszy, to mi się duży wyciągnął. Zawsze mam w kieszonce woreczki. O, w sumie to są takie same, to nie ma różnicy. I taki woreczek, wstążeczki mi lecą, Boże, zero zorganizowania. Zakładamy na kwiatostan. Zaciskamy i voila. Czekamy na nasionka. Tak samo możecie zrobić w przypadku każdego innego kwiatka. Zaraz Wam to pokażę na przykładzie cyni. Mamy taką piękną cynię. Niestety, no ja nie mam, to jest kolor taki łososiowy, brzoskwiniowy, bardzo jasny, nie jest to biała. I no niestety nie mam takiej wstążeczki. I ta cynia jeszcze nie jest gotowa też do zbiorów, ale tylko i wyłącznie na potrzeby filmu pokażę Wam, jak to zrobić. Tak samo na takim kwiatku zawiążemy wstążeczkę, zakładamy torebeczkę delikatnie O proszę. I ściskamy i czekamy na nasionka. No, u mnie musi jeszcze chwilę poczekać na zapylenie, ale tak się da zrobić z każdą rośliną, z każdym kwiatkiem. Jeżeli nie macie czasu na chodzenie i zbieranie nasion, to to jest bardzo prosty patent, żeby same się zbierały.
Zbieram ostatnio już fasolki. Po zbiorze przycinam je przy samej ziemi, zostawiając korzeń na grządce, bo w nim właśnie magazynuje się azot, a on sprawdzi się świetnie jako nawóz i zostanie rozłożony przez jesień i zimę.
Jesień to świetny czas na przesadzanie truskawek, ale również bylin czy sadzenia roślin z gołym korzeniem. Ja już swoje truskawki wcześniej wykopałam, będę teraz przygotowywać sadzonki, bo się strasznie mi tu podzieliły. Przygotowałam też im starą grządkę, w której rosły. Niestety po dwóch sezonach ziemia opadła, więc musiałam uzupełnić ją słomą. Tu widzicie warstwę kompostu z kompostowni, a jeszcze dodam warstwę lepszej ziemi. W moim przypadku będzie to wermikompost i dopiero w tak przygotowanej grządce będę sadziła truskawki razem z cebulą, a to ze sprawą Asi i jej książki Po prostu posadź.
Asia w tej książce pokazuje, jak krok po kroku sadzić, siać warzywa i dużo mówi właśnie o tym dobrym sąsiedztwie warzyw. Dlatego moja cebula i jeszcze czosnek tu dojdzie, będzie sobie rosła razem z truskawkami. Robiłam tak w poprzednim sezonie i zarówno plony truskawek, jak i cebuli były świetne. Jak jesteśmy jeszcze przy przygotowaniu grządek na jesień, a w sumie to na zimę, to obok mnie jeszcze jest niedopieszczona, ale będzie za chwilę grządka, w której będę siała na zbiór jesienny, zimowy i nawet wiosenny szpinak. A i koper sobie rzucę, a co? A jeżeli chodzi o szklarnię, to gdy ją przykopię, będę siać w niej poplon. Tak samo w grządce po dyni, ale jeszcze dynia sobie dojrzewa. Tutaj wybrałam gorczycę, akurat do szklarni będę siała gorczycę, bo szybko wschodzi, nie rośnie duża, ale też zamówiłam sobie mieszankę poplonu z zielonego pogotowia. W tej mieszance mamy łubiny, mamy facelię, mamy też gorczycę, ale łubiny potrzebują dłuższego startu do lotu i no, w szklarni by mi się po prostu nie sprawdziły. A co jeszcze o grządce mogę Wam powiedzieć, dlaczego uprawiam grząd- w grządce podwyższonej truskawki i nie tylko truskawki? Po pierwsze dla wygody, jest mniej pielenia, a po drugie stwarza to lepsze, sama grządka, lepsze warunki dla roślin. Będziemy też na wiosnę kłaść tutaj e, nawadnianie kropelkowe, żeby było przyjemniej i łatwiej i szybciej, bo jak wiecie, jestem zwolenniczką prostych i szybkich rozwiązań. No, a nie zapominajmy też o sadzie. Jesienne opryski to bardzo ważny element pielęgnacji. Ja używam produktów marki Sumin, które chronią moje drzewka przed chorobami, przed szkodnikami i zabezpieczają je na zimę, dzięki czemu wiosną moje drzewka startują zdrowe i silne. Ja używam trzech preparatów na zmianę. Pierwszy z nich to miedzian. Jest to preparat miedziowy, który stosujemy głównie przy chorobach bakteryjnych i grzybiczych, takich jak na przykład rak bakteryjny. Ważne jest, że oprysk miedzianem robimy wtedy, kiedy spadną liście z drzew. Kolejny jest sylit. Szczególnie polecam go w walce z parchem jabłoni i gruszy. Jak wiadomo, ta choroba bardzo ogranicza plonowanie, dlatego tak ważny jest jesienny zabieg sylitem, który znacząco zmniejszy nam ryzyko wystąpienia infekcji w następnym sezonie.
I ostatni preparat to Skorpion, który działa systemicznie na większość chorób grzybowych. Warto go zastosować, żeby zwiększyć ochronę drzewek przed zimą. Kolejnym bardzo ważnym produktem, o którym chciałam Wam wspomnieć, jest maść ogrodnicza, bo jak wiadomo, jesień to też moment przycinania drzewek i musimy pamiętać, że wszelkie rany, które powstaną podczas cięć, zabezpieczyć właśnie taką maścią ogrodową. I jeszcze krótko o nawożeniu na jesień. Jesień to idealny moment, żeby nawozić nasze rośliny, zarówno te w warzywniku czy w sadzie, jak i te na rabatach, te ozdobne. Ja będę posiłkowała się dwoma produktami tutaj w warzywniku i w sadzie. Pierwszy to jest obornik bydlęcy granulowany, no bo skończył mi się mój koński i takim obornikiem będę podsypywała moje drzewka w ogrodzie. Eee, moje drzewka w sadzie, sorry. Zaraz Wam pokażę, jak to robię, bo trochę sad zaniedbałam, ale to za chwilę. A kolejnym produktem, który też świetnie sprawdzi się w warzywniku, jest mączka bazaltowa, która fajnie poprawi nam strukturę i właściwości gleby i pomoże roślinom w następnym sezonie pięknie zakwitnąć. Ją też możemy stosować na rabaty kwiatowe, no ale u mnie wiedzie właśnie do szklarni po poplonie i na podwyższone grządki. A teraz zabieram Was do sadu. Jak widzicie, drzewka w moim ogrodzie są zaniedbane, a to dlatego, że nie usunęłam darna i cała energia, którą może pobierać drzewko, zabiera mu perz i inne dziwne chwasty. Jak to naprawić, żeby poprawić kondycję moich drzewek? Już Wam tłumaczę. Prosty sposób, czyli zebrać to darno. Ja nie mam e, noża do darni, ale mam taki fajny szpadelek od Krumholz e, i on świetnie się nada jako taki przecinek właśnie do darna. Do tego jest sznurek i nie ma nic prostszego, żeby nam wyszedł równy okrąg. Staramy się, żeby miał średnicę korony. To jest nektarynka moja, biedna, ale daje jeszcze szansę na życie, bo ona dzielnie tu walczy. I sznurek przywiązujemy do drzewka. Proszę bardzo. Nie za mocno. O. I drugi koniec sznurka przywiązujemy do naszego szpadelka. Tym oto sposobem będziemy mieć piękny, równy okrąg. Ważne, żeby pracować na napiętym sznurku. I teraz zaczynamy zabawę.
Tu już mam wcześniej przygotowany okrąg, tu akurat pod gruszką. Tak, chyba pod gruszką. I wystarczy, że wsypię do niego obornik. To jest obornik bydlęcy, który pokazywałam Wam na początku. I zaraz dodam mu lepszej ziemi, żeby wymieszać. U mnie dzisiaj są nadawane prognozy deszczu, więc ja nie będę podlewała. Normalnie trzeba by było podlać. I idę jeszcze po ziemię. Tak przygotowane podłoże, czyli właśnie wyczyszczone z darna, podsypane obornikiem bydlęcym. Podsypuję jeszcze ziemią i mieszam z ziemią. Ważne, żeby to była ziemia bardzo dobrej jakości. U mnie jest to ziemia vermikompost od doktora Robaka. To nie jest współpraca, to jest kupione za swoje. Można jeszcze przykryć tak przygotowane drzewko na przykład kartonami albo jakąś matą, biowłókniną, żeby nam to już nie zarostało. To teraz biorę się za resztę drzewek. Kolejnym ważnym elementem jest przycinanie drzewek owocowych, ale zrobię o tym osobny filmik. Dzisiaj tylko tak pokrótce chciałabym Wam pokazać na przykładzie jabłoni, co warto zrobić. Po pierwsze, usuwamy wszystkie pędy, które się krzyżują, które są suche, które są gdzieś tam chore. Warto jest także przerzedzić koronę, żeby światło docierało do wszystkich gałęzi. Pędy rosnące do środka wycinamy. Pędy, które są długie, takie bicze, możemy skrócić i zostawić te młodsze przyrosty, dzięki czemu nasze drzewka będą lepiej owocować, a owoce będą dorodniejsze i zdrowsze. Opryski, nawożenie i cięcie to zestaw zabiegów, które sprawią, że sad jest dobrze przygotowany do zimy i gotowy na nowy sezon.
I tak właśnie wygląda jesień w moim ogrodzie. To czas porządków, ale też inwestycji na kolejny sezon. To przede wszystkim czas niesamowitej obfitości i zbierania darów z ogrodu, ale też jesień jest moją ulubioną porą ze względu na to, że połowa mojej rodziny ma urodziny w, w, na, we wrześniu, w październiku, po prostu w tym okresie jesiennym, więc to jest dla nas bardzo radosny czas. Pozdrawiam mamę, oby miałyśmy urodziny dziewiątego września. E, no. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wy przygotowujecie swoje ogrody do zimy, a ja chciałam Wam serdecznie podziękować, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym przygotowujemy sobie jesienne ozdoby. Będą wianki, będą grzybki i dużo innych ciekawych rzeczy, które możecie stworzyć z tego, co macie pod ręką. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam.